Bez metali nie byłoby świata zwierzęcego i roślinnego, nie byłoby także cywilizacji. Do metali należy ponad osiemdziesiąt pierwiastków chemicznych występujących w różnych związkach, a także w stanie wolnym. W kościach ludzkich i zwierzęcych znajduje się na przykład wapń, we krwi żelazo, sód i potas we wszystkich płynach ustrojowych. Bez stali, czyli stopu żelaza z węglem i innymi pierwiastkami, nie byłoby techniki. Ze stali produkuje się statki, samochody, tabor kolejowy, mosty, maszyny rolnicze, a także drobne przedmioty powszechnego użytku. Miedź i cyna w postaci stopu mają zastosowanie do wyrobu dzieł sztuki. Te warszawskie pomniki wykonane są z brązu. Bez ołowiu, antymonu i cyny, niezbędnych do stopów poligraficznych, nie byłoby książek i gazet. Istnieją bardzo różne metale, miękkie jak sód, który można kroić nożem, i takie jak chrom, który ma twardość diamentu. Jakie są między metalami podobieństwa, a jakie różnice? Dzisiejszy program odpowie na te pytania.
Metale występują w niektórych grupach głównych oraz we wszystkich grupach pobocznych układu okresowego pierwiastków. Biorąc za kryterium podziału budowę atomów i położenie metali w układzie okresowym, można je podzielić na metale należące do bloku elektronowego S, bloku elektronowego P, na metale przejściowe należące do bloku elektronowego D. Lantanowce i aktynowce są metalami bloku elektronowego F. I jeszcze raz bloki elektronowe S, P, D i F. Na ogół wszystkie metale, jeśli są dobrze oczyszczone i wypolerowane, posiadają charakterystyczny połysk, a barwę, z wyjątkiem miedzi i złota, srebrzysto-białą lub srebrzysto-szarą. W obwodzie elektrycznym elektrody zwieramy kawałkami metalu i stwierdzamy, że płynie prąd. Potwierdza to zapalająca się żaróweczka. Wnioskujemy, że metale są przewodnikami prądu elektrycznego. Na metalowym pręcie zawiesiliśmy odważnik przyczepiony kawałkiem parafiny. Pręt ogrzewamy. Wydzielane ciepło topi parafinę.
Odważnik spada. Metale są dobrymi przewodnikami ciepła. Większość metali jest kowalna, czyli można zmieniać ich kształty. Niektóre metale są ciągliwe, dają się wyciągać na cienkie druty lub blachy, czyli zwiększać swoją powierzchnię do pewnej granicy, bez rozerwania. Wszystkie te cechy odróżniają metale od ciał stałych o strukturze atomowej, cząsteczkowej i jonowej. Struktura metaliczna zawiera w węzłach sieci krystalicznej dodatnie jony metali oraz pewną ilość elektronów swobodnych, nie należących w danym momencie do jakiegokolwiek określonego jonu. Małe wymiary elektronów pozwalają im na poruszanie się w obrębie całego kryształu danego metalu, czyli tworzenie tak zwanego gazu elektronowego, którego obecność w strukturach metalicznych jest przyczyną ogólnych właściwości metali. Metale w zależności od gęstości można podzielić na metale lekkie i metale ciężkie. A oto próbki niektórych spotykanych w życiu codziennym metali. Temperatury topnienia metali różnią się znacznie. Na przykład temperatura topnienia rtęci wynosi minus trzydzieści dziewięć stopni Celsjusza, sodu dziewięćdziesiąt siedem stopni Celsjusza, ołowiu trzysta dwadzieścia siedem, żelaza tysiąc pięćset trzydzieści dziewięć stopni, a trudnotopliwego wolframu aż trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt stopni Celsjusza. Widzimy, że obok właściwości o charakterze ogólnym, każdy metal wykazuje własne cechy charakterystyczne dla niego.
Tylko w nielicznych przypadkach metale występują w przyrodzie w stanie wolnym. Najczęściej spotyka się je w postaci minerałów, głównie jako tlenki, siarczki, siarczany, chlorki i krzemiany. Oglądamy kolekcję minerałów w Muzeum Ziemi Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Sposób otrzymywania metali z rud zależy od aktywności chemicznej metalu i od składu chemicznego rudy. Do wydzielania metali z rud stosuje się najczęściej procesy redukcji. Wymieszaną z węglem drzewnym niewielką ilość tlenku ołowiu dwa ogrzewamy płomieniem palnika. Po kilku minutach widzimy srebrzyste kulki metalu. W ten sposób w warunkach laboratoryjnych otrzymujemy czysty ołów. A oto zapis równania reakcji. Metale należące do pierwszej grupy głównej układu okresowego pierwiastków nazywamy litowcami. Są to lit, sód, potas, rubid, ces, frans.
Przypomnijmy konfigurację elektronową kolejnych metali. Litowce mają dużą zdolność do oddawania elektronu S z zewnętrznej powłoki, dzięki czemu łatwo tworzą jony jednododatnie, a ich związki z innymi pierwiastkami mają charakter wyłącznie jonowy. We wszystkich związkach litowce są jednowartościowe, są najaktywniejsze z metali, dlatego występują tylko w związkach. Do parowniczki wsypujemy suchy wodorotlenek sodu i ogrzewamy do stopienia. W stopionym wodorotlenku zanurzamy dwie elektrody żelazne podłączone do źródła prądu stałego. Po upływie kilku minut na powierzchni stopionego wodorotlenku pojawiają się srebrne krople metalicznego sodu, które zapalają się pod wpływem tlenu z powietrza. Sód, a także potas, można otrzymać w wyniku elektrolizy stopionych wodorotlenków lub chlorków. Z nafty wyjmujemy kawałek metalicznego sodu i kroimy nożem. Powierzchnia świeżo odkrojonego kawałka jest błyszcząca. Po chwili jednak widzimy, że traci połysk i pokrywa się matową powłoką na skutek działania zawartych w powietrzu tlenu, dwutlenku węgla i pary wodnej. Do dwóch naczyń z wodą z dodatkiem fenoloftaleiny wrzucamy małe kawałki sodu i potasu. Są to metale lżejsze od wody. Obserwujemy gwałtowny przebieg reakcji. Aktywność litowców wzrasta ze wzrostem ich liczby atomowej. A tak zapisujemy przebieg tych reakcji.
Litowce tworzą rozpuszczalne w wodzie wodorotlenki, które są mocnymi zasadami, a ich stężone roztwory nazywamy ługami. Moc zasad tworzonych przez litowce rośnie wraz ze wzrostem ich liczby atomowej. Obserwujemy działanie ługu sodowego na próbkę tkaniny. Ługi działają żrąco. Z ługami należy pracować ostrożnie. Do roztworów chlorku niklu dwa, chlorku kobaltu dwa dodajemy roztworu wodorotlenku sodu. Obserwujemy powstawanie barwnych wodorotlenków odpowiednich metali. A więc stosując zasadę sodową, można otrzymywać nierozpuszczalne w wodzie wodorotlenki metali. A oto zapis przeprowadzonych reakcji. Wodorotlenek sodu ma duże zastosowanie przemysłowe. Oto przykłady. Chlorek sodu jest najpopularniejszym związkiem sodu. Tworzy on złoża soli kamiennej, które znajdują się w okolicach Wieliczki, Kłodawy oraz Inowrocławia.
W kolbie okrągłodennej z rurką boczną zaopatrzonej we wkraplacz umieściliśmy chlorek sodu. Z wkraplacza dodajemy stężony kwas siarkowy. Koniec rurki odprowadzającej zanurzamy do zlewki z wodą z dodatkiem oranżu metylowego. Barwa oranżu zmienia się na różową, co świadczy o obecności kwasu. W reakcji chlorku sodu z kwasem siarkowym powstaje chlorowodór, który rozpuszcza się w wodzie, tworząc kwas solny. A oto zapis równania reakcji. Ważnym związkiem sodu o dużym znaczeniu dla gospodarki, mającym wiele zastosowań, jest węglan sodu, zwany sodą. Związki potasu należą do głównych składników pokarmowych roślin. Jako dobrze rozpuszczalne w wodzie są wypłukiwane z gleby przez wody deszczowe. Stąd istnieje konieczność uzupełniania ich niedoboru nawozami. Największe zastosowanie mają chlorek i azotan potasu. Umieszczony na druciku platynowym chlorek sodu wprowadzamy do płomienia palnika gazowego. Płomień zabarwia się na żółto. Podobną próbę wykonujemy z solą potasu. Płomień zabarwia się na różowo-fioletowo. Zjawisko barwienia płomienia może być wykorzystywane do identyfikacji litowców.
Do grubościennej kolby z roztworem węglanu sodu i mydła włożyliśmy próbówkę ze stężonym kwasem siarkowym. Próbówkę rozbijamy i obserwujemy przebieg reakcji. Powstający dwutlenek węgla spienia roztwór i wytwarza ciśnienie. Strumień ten może gasić płomień. W ten sposób działają gaśnice pianowe. W podobny sposób zachowuje się wodorowęglan sodu. A oto równanie reakcji. Chlorek sodu jest niezbędny do regulowania ciśnienia krwi, gospodarki wodnej, ustroju i równowagi kwasowo-zasadowej w organizmie. Dorosły człowiek na przykład przyjmuje z pożywieniem około piętnastu gramów soli kuchennej na dobę. Litowce znalazły zastosowanie w kosmosie. drugiego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku od rakiety mknącej ku Księżycowi oddzielił się żółty punkcik, chmura par atomowego sodu. We wszechświecie pojawiła się pierwsza sztuczna kometa, za pomocą której oznaczono ściśle współrzędne rakiety w momencie wyrzucenia sodowej chmury. Popularne szkło wodne to stężony roztwór soli litowców, krzemianu sodu lub krzemianu potasu. Ma on zastosowanie do impregnacji tkanin, drewna, wyrobu kitów i apretur. Po wrzuceniu do roztworu szkła wodnego małych kryształków soli kobaltu, niklu i miedzi pojawiają się kolorowe pnącza krzemianów kobaltu dwa, niklu dwa i miedzi dwa.
Doświadczenie to nazywamy ogrodem chemicznym. Roztworu wodorotlenku sodu można użyć jako atramentu sympatycznego. Pędzelek zanurzamy w dwuprocentowym roztworze wodorotlenku sodu i wykonujemy napis na kartce papieru. Pismo jest niewidoczne. Zwilżamy papier wodno-alkoholowym roztworem fenoloftaleiny i otrzymujemy napis o barwie malinowej.